Pytacie mnie, jak często badać wzrok i jak często zmieniać okulary, żeby było to optymalne i dobre dla Waszego wzroku. Dzisiaj na te tematy będziemy rozmawiać we wtorku z optometrystą. Jak często badać wzrok? To jest bardzo dobre pytanie. Oczywiście możemy je uprościć do odpowiedzi przynajmniej raz na rok i dorośli, i dzieci powinni się zjawić zarówno u okulisty, jak i u optometrysty. Tutaj oczywiście jest troszeczkę głębszy temat, troszeczkę inaczej możemy rozpatrzeć, jak często powinniście się zjawiać, ponieważ są osoby, które powinny widywać się ze specjalistą zdecydowanie częściej, a są osoby, które jeżeli pojawią się raz na półtorej roku albo raz na dwa lata, to w ich przypadku nic bardzo mocno się nie stanie. Ważne, żeby te wizyty były regularne i żebyście pojawiali się na czas. Jak wygląda w przypadku dzieci taka procedura, czy takie zalecenie, jak często powinniśmy się badać? Oczywiście w przypadku dzieci marzeniem wszystkich specjalistów, i optometrystów, i okulistów, tak, i podejrzewam, że ortoptystów też, jest takie, żeby zaraz po urodzeniu wszystkie dzieci miały przeprowadzone badanie wzroku i jakby żeby było tych procedur jak najwięcej. Oczywiście najczęściej badane są praktycznie w stu procentach dzieci urodzone wcześnie, przedwcześniaki. I jest to w porządku, że te dzieci są badane, ponieważ są narażone na to, że mogą mieć nierozwinięte wszystkie procesy, tak? Mogą mieć różne komplikacje i tutaj szukamy i ze wzrokiem, i nie tylko, więc jakby te badania są całkowicie na miejscu. Świetnie by było, gdyby te dzieci były badane wszystkie. No i teraz kwestia taka, dzieci dopóki nie trafią na badania przesiewowe wzroku, czyli to jest pierwszy raz, kiedy mają cztery lata, najczęściej nie są badane w ogóle. I tu jakby pierwsza rzecz. Ja zawsze zwracam uwagę, że warto, naprawdę warto by było przejść się z dzieckiem samodzielnie do okulisty, samodzielnie ewentualnie do optometrysty pediatrycznego, ale czwarty rok życia to już jest absolutnie maksymalna granica na to, żeby dziecko tak naprawdę przebadać um, dobrze, żeby przebadać jakby od A do Z w kontekście wzroku. I tutaj oczywiście jakby chyba pierwszym takim wyborem będzie okulista, ponieważ on przeprowadzi badanie i pod kątem chorobowym, i pod kątem zeza, i pod kątem wad wzroku. Oczywiście pamiętajcie, że powinien to być optome- okulista, który bada dzieci, tak? Bada dzieci jakby w pełnym zakresie, niekoniecznie tylko na zasadzie zapuści kropelki, sprawdzi tak bardzo, bardzo podstawowo wzrok w jakiejś małej poradni, tylko właśnie w większym ośrodku, gdzie te dzieci po prostu są badane całkowicie.
A propos badań przesiewowych tego czwartego roku życia, tu też pamiętajcie, drodzy rodzice, jeżeli oglądacie ten film, zwróćcie na to uwagę, jeżeli będziecie szli na te badania z dzieciakami, żeby one były faktycznie przeprowadzone, żeby dzieci faktycznie przeczytały litery z tablicy, być może faktycznie będą miały jeszcze inne testy, ale zwróćcie na to uwagę, bo niejednokrotnie jest tak, że te testy przeprowadzone nie są. Więc jeżeli nie macie pewności, ewentualnie zapytajcie lekarza bądź pielęgniarkę, która z Wami będzie, o to, czy można te testy przeprowadzić i można się upewnić, że dziecko widzi. Następny przesiew to już jest kwestia zerówki, tak? Czyli tam w zerówce, bodajże przed zerówką, to zależy od ośrodka, czy jak te badania przeprowadzane są, w jakiej kolejności, no to dzieci są na etapie przygotowania do szkoły sprawdzane już tu w zakresie wzroku, w zakresie postawy i innych parametrów jakby medycznych. Te najczęściej już są wykonywane, te najczęściej są przekazywane rodzicom, jeżeli pielęgniarki widzą, czy higienistki widzą jakieś niepokojące objawy. Przy czym już powiedziałam, że jakby pełne badanie powinno być przeprowadzone w czwartym roku życia, więc mam nadzieję, że wszyscy, którzy, wszystkie dzieci, które idą do szkoły, są na sto procent przebadane już w pełni przez okulistę i tutaj też w pełni przez optometrystę. Słuchajcie, pamiętajcie, jaka jest różnica. Okulista to są choroby, zezy i wady wzroku. Optometrysta to są wady wzroku, również zezy i zaburzenia widzenia obłocznego, ale też wszystkie funkcje wzrokowe. I często jest tak, pamiętajcie, wróćcie do poprzednich filmików, ewentualnie wróćcie na bloga, tam bardzo, bardzo dużo na ten temat mówiliśmy. Często jest tak, że dzieci nie mają wad wzroku, nie mają żadnych takich typowo chorobowych zmian w oczach, ale mają na przykład zaburzenia ruchów oczu albo zaburzenia widzenia obłocznego i to utrudnia im skutecznie naukę. Tu szczególnie ważny jest filmik na temat optodysleksji i w ogóle wszystkie te tematy, które tam się dookoła się tego kręcą. Mamy naprawdę mnóstwo pacjentów, którzy jakby nie zostali przebadani w pełni wzrokowo i naprawdę bardzo mocno męczą się przepisując, ucząc się, zapamiętując, ze względu na to, że ich wzrok jest w stałym stanie napięcia. Czyli mamy tą granicę siódmego roku życia i tam na sto procent, słuchajcie, weźcie to sobie do serca, weźcie swoje dzieci, znajdźcie okulistę dziecięcego, znajdźcie optometrystę dziecięcego i przebadajcie dzieci od A do Z. Mieliśmy pacjenta w zeszłym tygodniu, w piątek albo w czwartek, dziewczynka całkowicie zdrowa, całkowicie jak patrzyliście na nią, po prostu piękne dziecko, niesamowicie rozwinięte, inteligentne. Rodzice zwrócili tylko na jedną rzecz uwagę, jak się denerwuje, to mruga. Nic więcej, jak się denerwuje, nie codziennie, nie jak ogląda telewizję, tylko jak jest bardziej zdenerwowana, jak jest jakiś sprawdzian. Ona była w trzeciej klasie.
I ponieważ gdzieś trafili na jakąś konferencję, ktoś powiedział im o optometryście, jakoś tak minęło kilka miesięcy, aż w końcu trafili do mnie do gabinetu i okazało się, że dziewczę ma ponad dwie dioptrie nadwzroczności. I teraz rozmawialiśmy razem, ja wytłumaczyłam, na czym ta nadwzroczność polega, że to nie jest nieostrość z daleka, ale ciągłe napięcie akomodacyjne, które kompensuje tą wadę. Pokazałam, jakie mogą być konsekwencje i że te mruganie, które występuje, może być również spowodowane właśnie tą wadą. No i rodzice teraz mieli zagwozdkę, no bo albo kupujemy te okulary, które były przepisane i przynajmniej do nauki, przynajmniej do komputera, tak, do wszystkich czynności z bliska dziewczynka je nosi, a później już na stałe, albo no nie robią nic i jakby uznają, że to mruganie jest znośne. A oni to przemyśleli i dostałam taki feedback od nich później na maila, że, bo oni byli przyjezdni, że założyli te okulary i faktycznie po pierwsze mruganie ustało całkowicie, ale ustała również, czego wcześniej nie zauważyli, jakby mm, nie tyle, że złośliwość dziecka, co po prostu taka, mm, taka jej postawa, gdzie ona się tak złościła bardzo często, bardzo szybko reagowała tak na nie, bardzo często była taka wrażliwa na, na, na wszystko, co było dookoła, tak, na rodzeństwo, na zrobienie jakiegoś zadania, ona, ona coś takiego miała, a to się uspokoiło. Przeszła taka wrażliwość, złość, wiecie, ona nie była niegrzeczna, ona nie miała, ona nie biegała, tak, po kątach, nie psuła wszystkiego, ale jednak rodzice zauważyli zmianę w zachowaniu. Czyli jedno badanie, <clears throat> jedno badanie w przypadku tego dziecka zmieniło na tyle jej zachowanie, jej uspokojenie, że były widoczne zmiany w nauce i zmiany w zachowaniu. Czyli mamy tych siedmiolatków i tu naprawdę proszę Was, badajcie ich, tak? Co dalej? Jeżeli dziecko ma wadę wzroku, to raz do roku to jest minimum, chyba że są inne zalecenia. Inne zalecenia może być w przypadku krótkowzroczności, inne zalecenia będą w przypadku zaburzenia funkcji wzrokowych, wtedy też może być częściej, może być też terapia widzenia, ale raz do roku dla dziecka to jest takie minimum. Pamiętajcie również, że w przypadku dzieci właściwie do dwudziestego roku życia w każdej chwili może się pojawić krótkowzroczność, czyli Wy możecie zbadać dziecko w tym roku, a już w styczniu na przykład będziemy mieć problem z widzeniem. Czyli to nie jest tak, że wykonamy badanie i mamy raz na zawsze święty spokój. Niestety w przypadku wzroku może się zmienić sytuacja diametralnie, jakby z dnia na dzień. Możemy mieć sytuację taką, że dziecko ma zeza ukrytego, ale jest to skompensowane zaburzenie i nie daje objawów. W wyniku różnych sytuacji, w wyniku stresu, w wyniku przepracowania, może ten zez przestać być skompensowany, ewentualnie może być na granicy, tak? Może być taka niestabilność um, wzrokowa i oczy cały czas będą walczyły o to, żeby ustawienie oczu było skompensowane dobre, a niekiedy było nieskompensowane. I taka sytuacja też męczy, tak? Ja znów odeślę Państwa do tych konferencji, do tych filmików odnośnie zezów ukrytych, odnośnie zezów, bo gdy dziecko ma takie zaburzenie, ono zamiast skupiać się na tym, co ma robić, traci uwagę wzrokową na to, żeby ustabilizować oczy, ostrość i pojedyncze widzenie. W przypadku dzieci to nie jest zabawne, w przypadku dorosłych również nie, ale trzeba to wyłapywać. I później, gdy mamy już osoby pełnoletnie, osoby z ustabilizowaną wadą wzroku, takie badania najlepiej wykonywać również co rok, ale tutaj też, jeżeli nie mamy um, jakby takich wskazań bezpośrednich, że musimy się widzieć na tyle często, to jeżeli ktoś przyjdzie raz na półtora roku, czy nawet raz na dwa lata, chociaż pamiętajcie, że tu okulary trzeba też zmienić, zaraz o tym powiem, to nic się nie stanie jakby złego. Przy czym jeszcze jedna uwaga, bo często dorośli myślą, widzę dobrze, nie potrzebuję okularów, um, albo kupiłem sobie okulary, jestem skorygowany, dobrze widzę, dopóki nie przestanę dobrze widzieć, to nigdzie nie idę. Pamiętajcie, że jeszcze są aspekty zmian na dnie oka, zmian chorobowych, zmian w przebiegu cukrzycy. I tu na cukrzycę zwłaszcza dzisiaj chciałabym zwrócić uwagę, ponieważ też mieliśmy ostatnio niestety pacjentów, którzy mieli problem z ostrością widzenia, trafili do mnie. Ja odsyłałam ich do okulisty na badanie dna oka, takie dokładne i okazywało się u tego okulisty, że oni mieli niezbadaną, niewykrytą cukrzycę. I to też pamiętajmy, bo cukrzyca jest bardzo no, podchwytliwa, tak ona, nie musimy kojarzyć, że my ją mamy, ale badajcie się tutaj właśnie w kontekście oczu, ale nie tylko w kontekście oczu. Badajcie się przesiewowo, badajcie krew, tak, badajcie różne inne aspekty swojego życia, badajcie swoje serce regularnie, właśnie ze względu na to, że wiele chorób może zostać niewykrytych. A w momencie, kiedy Wy traficie do okulisty, bo już nie widzicie, to może być trudno, tak? Zwłaszcza jeżeli przebieg jest ostry albo będzie trwały. Zatem rok to jest takie bardzo dobre wyjście, żeby się badać, żeby zbadać się pod kątem chorobowym u okulisty i pod kątem funkcjonalnym i wzrokowym u optometrysty. Dobrze, zatem druga rzecz, jak często zmieniać okulary. I tu muszę powiedzieć, że to jest dosyć um, też zabawny temat, no bo oczywiście większość chyba Polaków jeszcze zmienia okulary wtedy, kiedy te poprzednie się zepsują albo źle widzą i, i, i widzą, że są do wymiany. My jeszcze nie mamy takiego bardzo dużego, szerokiego trendu, że posiadamy po dwie, trzy, cztery pary okularów, tak jak buty, tak jak torebki, czy tak jak inne różne rzeczy, które możemy zmieniać. Oczywiście w większych miastach ten trend już jest inny, w mniejszych miastach jest inny. No i wiadomo, że rozwijamy się pod tym kątem, więc tych okularów mamy coraz więcej. No i teraz właśnie, jak często je zmieniać? Ja osobiście mam inne okulary do jazdy, inne okulary, gdy pracuję, inne okulary wtedy, kiedy naprawdę pracuję tylko z bliska, coś piszę.
I też inne okulary do sportu, w sensie do takiego przebywania na zewnątrz. Ponieważ noszę soczewki kontaktowe jeszcze, to mam też okulary, które są dopasowane, na przykład okulary z polaryzacją i również do sportu, czy również do samochodu, które są kompletnymi zerówkami, ale używam ich na soczewki kontaktowe, żeby wzmocnić jakby um, efekt, no na przykład w samochodzie odbicia, tak, że jest ta polaryzacja i naprawdę bardzo dobrze się przez nie patrzy, zachowując pełne pole widzenia, które dają mi soczewki. Więc tych par okularów troszeczkę u mnie jest. I okej, to wynika z pewnej świadomości, z pewnej potrzeby, ponieważ ja mam dużą wadę wzroku, więc naprawdę tych okularów troszeczkę potrzebuję. A ponieważ noszę je zamiennie, to faktycznie jest tak, że one same z sobie nie rysują się tak szybko i nie psują się tak szybko, więc nie muszę ich też tak szybko wymieniać. Niemniej jednak minimum, takie minimum, jeżeli macie okulary, no to jeżeli widzicie, że zaczynają być porysowane, to zwróćcie na to uwagę. Pamiętajcie, że jak jesteście na wizycie u optyka i przychodzicie do gabinetu, tak, i jest, możecie tam zapytać, porozmawiać, pokazać swoje okulary. Oni mogą Wam je wyczyścić, mogą, mogą je podreperować, to nie ma żadnego problemu, ale mogą też ocenić, czy one są w dobrym stanie, bo Wy nie jesteście w stanie tego powiedzieć, czy te porysowanie naprawdę już jest mocne, a niektórzy naprawdę przesadzają i naprawdę za długo w niektórych okularach chodzą. Więc jeżeli potrzebujecie tu wsparcia, na pewno w salonach optycznych e, taką ocenę takich okularów, czy to się już nadaje do wymiany, czy można jeszcze chwilę poczekać, na pewno otrzymacie. E, I no właśnie, okulary zmieniamy w sytuacji, kiedy zmieniła się wada wzroku, czyli wtedy, kiedy przychodzicie na te badania i jest decyzja taka, że trzeba zmienić korekcję, albo zmieniamy okulary, gdy mamy takie widzimisię, albo zmieniamy okulary wtedy, kiedy się zepsują, bądź chcemy kolejną parę tak po prostu. I tutaj znów osoby po czterdziestym roku życia też mają w pewnym sensie ułatwioną sytuację, ponieważ oni będą stosowali okulary do czytania albo okulary progresywne i też będą zmieniali, w zależności jak to widzenie z bliska będzie się zmieniało, będą zmieniali te swoje okulary. Więc tu sami widzicie, to jest generalnie prosta sprawa. Pamiętajcie tylko jeszcze jedną taką małą rzecz. Nie męczcie się, nie, nie, nie chodźcie w tych okularach, już widzicie, że są za słabe, albo już widzicie, że są porysowane. Widzicie, że światło się ślizga na nich, że ono tak się rozszczepia, że naprawdę to nie jest komfortowe widzenie. Nie czekajcie, tak? Nie czekajcie. Naprawdę mm, niekiedy słyszę, że okej, oko się przyzwyczaiło, to mnie nie męczy. To Was męczy. Jak założycie nowe okulary, widzicie, że macie zdecydowanie lepszy komfort, no zdecydowanie lepiej widzicie, więc jakby tu pod tym kątem nie ma złudzeń. Jeżeli mamy naprawdę wygodne, dobre buty, niezniszczone, lepiej się chodzi. Jeżeli mamy wygodny plecak, niezniszczony, lepiej się chodzi. I tak samo jest z okularami. Tutaj nie ma co oszczędzać na wzroku.
Wy macie pracować dobrze, Wy macie uczyć się dobrze, Wy macie dobrze odpoczywać. Gdy jedziecie samochodem, nie macie się zastanawiać, tak, czy na pewno dobrze widzicie, czy niedobrze, czy Wam się ślizga światło na, na powierzchnię okularów ze względu na to, że jest porysowane. To jest bez sensu. Macie być bezpieczni, macie żyć komfortowo. Więc jakby tu pod tym kątem nie oszczędzamy i jeżeli jest taka potrzeba, bierzemy sobie po prostu, wybieramy naszego optyka i w profesjonalnym miejscu wykonujemy okulary. W porządku, zatem wiecie, kiedy się badać, wiecie, jak często się badać i wiecie, jak często zmieniać okulary. Zatem to jest nasz dzisiejszy wtorek z optometrystą. Ja Was zapraszam na bloga, Was zapraszam do social mediów, zapraszam Was również na Spotify'a. Bądźcie z nami a, i jeżeli jest taka potrzeba, e, możecie do nas pisać, jakie tematy jeszcze poruszyć. Bardzo Was serdecznie pozdrawiam.